Teresa Kowalska obudziła się jak zawsze o 6 rano, mimo że od 3 lat nie musiała już wstawać do pracy. Nawyk 40 lat nauczania w szkole podstawowej na Podgórzu został głęboko wyryty w jej ciele i umyśle. Za oknem jej małego mieszkania na drugim piętrze kamienicy przy ulicy Miodowej padał pierwszy śnieg tego roku. Gruby, mokry śnieg, który przyklejał się do szyb i tworzył białą zasłonę między nią a światem. Jej mieszkanie składało się z 2 pokoi, kuchni i łazienki. Meble pamiętały jeszcze czasy PRL-u. Ciemny kredens po babci, stół z forniru, który sama kupiła w latach 80., gdy jeszcze mieszkała tu z mężem Stanisławem i córką Magdą. Teraz, po śmierci męża przed 5 laty, mieszkała sama. Magda wyjechała do Niemiec zaraz po pogrzebie ojca, obiecując, że będzie wysyłać pieniądze i często odwiedzać. Teresa podeszła do kaloryfera i położyła na nim dłoń. Był ledwo ciepły. Administracja budynku oszczędzała na ogrzewaniu, a mieszkańcy, głównie starsze osoby żyjące z niewielkich emerytur, nie mieli siły protestować. Otworzyła szafkę w kuchni i sprawdziła zapasy. Pół bochenka chleba, słoik dżemu truskawkowego, który oszczędzała już od tygodnia, paczka herbaty i 2 puszki grochówki. Na stoliku leżał banknot 10 euro, ostatni, który otrzymała od Magdy ponad 3 tygodnie temu. Jej emerytura wynosiła 1200 zł miesięcznie. Po opłaceniu czynszu, prądu, gazu i leków zostało jej na życie około 400 zł na miesiąc. Magda obiecała, że będzie przysyłać 200 euro miesięcznie, ale w rzeczywistości przesyłała nieregularnie po 50 lub 100 euro, czasem nawet tylko 10 euro jak ostatnio. Przepraszam, mamo, ale życie tutaj jest drogie, a Klaus ma problemy w pracy, tłumaczyła się przez telefon. Teresa założyła stary sweter, który sama robiła na drutach 20 lat temu i usiadła przy kuchennym stole. Przed nią leżało zaproszenie na wizytę u kardiologa w przychodni na drugim końcu miasta. Miała problemy z sercem już od kilku lat, ale ostatnio czuła się gorzej. Czasem bolała ją pierś, czasem brakowało jej tchu. Wizyta była umówiona na jutro o 10 rano. Wyjęła notes i zaczęła liczyć. Autobus kosztował 3,20 zł w jedną stronę, ale przystanek był daleko, a do przychodni musiałaby jeszcze iść piechotą około 15 minut. Z jej chorymi kolanami i problemami z krążeniem była to znaczna odległość, szczególnie w taką pogodę. Taksówka kosztowałaby około 30-40 zł w jedną stronę. To była suma, której po prostu nie miała. Telefon zadzwonił około 11. Teresa rozpoznała numer. To była Magda z Berlina. Cześć, mamo. Jak się czujesz? Głos córki brzmiał zmęczony. Mogłoby być lepiej, córeczko. Mam jutro wizytę u kardiologa, ale nie wiem, jak się tam dostanę. Czy mogłabyś może... Oj, mamo, przerwała jej Magda. Tym razem naprawdę nie mogę. Klaus stracił pracę w zeszłym tygodniu. Firma się restrukturyzuje i zwolnili połowę działu. A Anię i Tomka trzeba wyposażyć w nowe buty zimowe, bo te stare im się rozpadły. Teresa poczuła, jak coś ściska jej w gardle. Ale córko, to tylko na taksówkę.
Może chociaż... Mamo, rozumiem, że masz trudności, ale ja też mam swoje problemy. Może pożycz od pani Jankowskiej z parteru? Albo spytaj w parafii, może ksiądz pomoże. Po drugiej stronie słuchawki było słychać krzyki dzieci i dźwięk telewizora. Magda najwyraźniej miała pełne ręce roboty. Słuchaj, mamo, muszę kończyć. Tomek ma dzisiaj mecz piłki nożnej, a ja muszę go zawieźć. Odezwę się w weekend. Dobrze? Zanim Teresa zdążyła odpowiedzieć, połączenie zostało przerwane. Siedziała w ciszy, trzymając telefon w ręku. Za oknem śnieg padał coraz gęściej, a na ulicy było coraz mniej ludzi. Pomyślała o pani Jankowskiej, swojej 70-letniej sąsiadce, która sama ledwo wiązała koniec z końcem. O księdzu w parafii świętego Józefa, który zawsze mówił o pomocy potrzebującym, ale gdy przyszła do niego po śmierci męża, prosząc o wsparcie duchowe, ledwo miał dla niej 5 minut. Teresa wstała i podeszła do szafy. Wyjęła małą puszkę, w której trzymała swoje najcenniejsze rzeczy. Był tam ślubny pierścionek, kilka starych fotografii i bransoletka po matce. Wszystko razem warte może kilkaset złotych w lombardzie. Ale to były ostatnie pamiątki po najbliższych. Usiadła z powrotem przy stole i napisała listę rzeczy, które mogłaby sprzedać. Stary telewizor, radio, kilka książek. Nawet gdyby udało jej się za to wszystko dostać 200 złotych, to rozwiązałoby problem tylko na krótko. Wieczorem zadzwoniła do Magdy ponownie, ale telefon był wyłączony. Napisała SMS. Córeczko, bardzo potrzebuję pomocy z jutrzejszą wizytą u lekarza. Jeśli możesz, oddzwoń proszę. Odpowiedź przyszła po 2 godzinach. Mamo, przykro mi, ale naprawdę nie mogę teraz pomóc finansowo. Może przełóż wizytę na później? Teresa spojrzała na zaproszenie. Pilne. Było napisane czerwonym długopisem na górze kartki. Teresa nie spała tej nocy. Leżała w łóżku, słuchając, jak wiatr szarpie okiennicami i zastanawiając się, co robić. O 5 rano poddała się i wstała. Zaparzyła herbatę z ostatniej torebki i usiadła przy oknie, obserwując, jak Kraków budzi się pod białą kołdrą śniegu. Około 7 usłyszała kroki na klatce schodowej. To był pan Nowak, jej sąsiad z 3. piętra, który codziennie o tej porze wychodził do pracy w fabryce na Nowej Hucie. Był to mężczyzna po 50, zawsze uprzejmy, ale nigdy nie rozmawiali dłużej niż na powitanie. Teresa podjęła nagłą decyzję. Szybko ubrała się i wyszła na klatkę schodową, czekając, aż pan Nowak zejdzie z góry. Dzień dobry, panie Nowak, powiedziała, starając się ukryć tremę w głosie. Dzień dobry, pani Tereso. Jak się pani ma w tę śnieżną pogodę? Właśnie o to chciałam zapytać. Teresa zawahała się. Nie przywykła do proszenia o pomoc. Wie pan, mam dzisiaj ważną wizytę u lekarza, ale nie mam środków na dojazd. Czy mógłby mi pan może pożyczyć na taksówkę? Oddam jak tylko... Pan Nowak przerwał jej gładkim gestem. Pani Tereso, gdzie pani musi jechać? Na Prokocim, do przychodni kardiologicznej. To po drodze do mojej pracy. Mogę panią podwieźć. O której pani ma wizytę?
Teresa poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. O 10:00, ale nie chcę sprawiać kłopotu. Żaden kłopot. Wyjadę o 9:00, będzie pani gotowa? Oczywiście. Dziękuję bardzo. Pan Nowak uśmiechnął się ciepło. Proszę się nie martwić. Wszyscy czasem potrzebujemy pomocy. Teresa wróciła do mieszkania z sercem bijącym z ulgi i wdzięczności. Przygotowała się starannie na wizytę, ubierając jedyną elegancką sukienkę, którą miała. Punktualnie o 9:00 była gotowa. Pan Nowak przyjechał starym, ale zadbanym Fiatem. W samochodzie pachniało płynem do szyb i papierosami. Radio grało cicho polskie przeboje z lat 80. Pani córka mieszka w Niemczech, prawda? Zapytał, gdy jechali przez zasypane śniegiem ulice Krakowa. Tak, w Berlinie. Pracuję tam jako pielęgniarka. Teresa nie wspomniała o problemach finansowych. To musi być ciężko, być tak daleko od rodziny. Tak, bardzo mi jej brakuje. Obiecywała, że będzie często przyjeżdżać, ale praca i dzieci... Rozumiem, że to nie jest łatwe. Pan Nowak skinął głową ze zrozumieniem. Moja siostra też mieszka w Anglii. Wyjechała 10 lat temu. Na początku dzwoniła co tydzień. Teraz raz na miesiąc. Życie tam nas pochłania. Dojechali do przychodni w idealnym czasie. Pan Nowak zaparkował przed wejściem. Jak długo potrwa wizyta? Zapytał. Nie wiem. Może godzinę. Może dwie. Naprawdę nie musi pan na mnie czekać. Jakoś wrócę. Poczekam. Mam dziś wolne popołudnie. A i tak planowałem załatwić sprawę w urzędzie skarbowym niedaleko stąd. W poczekalni przychodni było pełno ludzi. Teresa siedziała cicho, obserwując innych pacjentów. Były tam głównie starsze osoby, niektóre w towarzystwie dzieci lub wnuków. Jedna z kobiet, mniej więcej w jej wieku, płakała cicho, rozmawiając przez telefon. Tak, synku, rozumiem, że masz swoje wydatki, ale lekarz mówi, że potrzebuje operacji. Nie, nie, nie gniewam się. Tak, wiem, że Karolina potrzebuje wózka dla dziecka. Teresa odwróciła wzrok, czując, że nie powinna podsłuchiwać, ale słowa odbijały się bolesnym echem w jej sercu. Pani Teresa Kowalska? Zawołała pielęgniarka. Badanie trwało dłużej niż się spodziewała. Doktor Wiśniewski, młody kardiolog, był bardzo dokładny. Robił EKG, echo serca, mierzył ciśnienie kilka razy. Pani Tereso, stan pani serca się pogorszył od ostatniej wizyty. Będzie pani potrzebowała dodatkowe leki i częstsze kontrole. Zapisuję receptę na nowe leki i proszę wrócić za 2 tygodnie. Doktorze, czy te leki są drogie? Lekarz spojrzał na nią ze współczuciem. Niestety tak. Około 150 zł miesięcznie. Ale są niezbędne. Bez nich może dojść do zawału. Teresa kiwnęła głową, starając się ukryć przerażenie. 150 zł to była prawie połowa jej pozostałych po opłaceniu rachunków pieniędzy. Gdy wyszła z gabinetu, pan Nowak siedział w poczekalni, czytając gazetę. Jak poszło? Zapytał wstając. Mogłoby być lepiej, ale dziękuję, że pan czekał. W drodze powrotnej Teresa była milcząca. Pan Nowak zauważył jej przygnębienie. Pani Tereso, nie chcę być natrętny, Ale jeśli potrzebuje pani pomocy z czymkolwiek, zakupami, dojazdem do lekarza, proszę nie wahać się zapytać. Mieszkamy w tym samym budynku od lat, a sąsiedzi powinni sobie pomagać. Jest pan bardzo dobry, panie Nowak. Nie wiem, jak się odwdzięczyć. Może zaparzy mi pani kiedyś herbatę? Mieszkam sam od rozwodu, a czasem miło porozmawiać z kimś. Teresa po raz pierwszy tego dnia się uśmiechnęła. Z przyjemnością. Gdy wrócili do domu, śnieg przestał padać, ale ulice były śliskie i białe. Pan Nowak pomógł Teresie wyjść z samochodu i doprowadziła ją do drzwi budynku. Jutro jadę na zakupy do Tesco. Może coś pani potrzebuje? Teresa zawahała się. Wiedziała, że powinna kupić jedzenie, ale po lekach nie zostanie jej prawie nic. Może, może jakąś herbatę? Skończyła mi się dzisiaj rano. Oczywiście. A może jeszcze coś? Chleb? Mleko? Nie, nie, dziękuję. Herbata wystarczy. Ale pan Nowak zdawał się widzieć więcej, niż Teresa chciała pokazać. W mieszkaniu Teresa usiadła przy stole i spojrzała na receptę. 5 różnych leków, każdy drogi. Może mogłaby brać tylko niektóre? Ale lekarz mówił, że wszystkie są ważne. Wieczorem zadzwoniła do Magdy. Cześć, mamo. Jak było u lekarza? Córeczko, potrzebuję nowych leków. Kosztują 150 zł miesięcznie. Po drugiej stronie była chwila ciszy. Mamo, naprawdę nie mogę teraz pomóc. Klaus nadal szuka pracy, a my ledwo wiążemy koniec z końcem. Może spróbuj w ośrodku pomocy społecznej. Ośrodku pomocy społecznej? Tak. Podobno pomagają ludziom w trudnej sytuacji. Przecież płaciłaś podatki przez 40 lat. Masz prawo do wsparcia. Po rozmowie Teresa długo siedziała w ciemności. Pomoc społeczna. Nigdy nie myślała, że kiedyś będzie musiała tam iść. Zawsze była dumna, niezależna, ale może Magda ma rację. Następnego dnia Teresa obudziła się z postanowieniem. Mimo że pójście do ośrodka pomocy społecznej bolało jej dumę, zdrowie było ważniejsze. Około 10 rano zeszła na parter, gdzie mieszkała pani Jankowska. Starała się unikać tej rozmowy, ale sytuacja zmusiła ją do działania. Pani Jankowska, 70-letnia wdowa, otworzyła drzwi w szlafroku i kapciach. Teresa, jak miło cię widzieć. Wejdź, zaprę herbatę. Mieszkanie pani Jankowskiej było podobne do Teresy. Stare meble, zapach naftaliny i leków. Na parapecie stały doniczki z pelargoniami. Jedyne kolory w szarej przestrzeni. Słuchaj, Danuta. Teresa używała imienia sąsiadki po raz pierwszy od lat. Potrzebuję rady. Lekarz przepisał mi drogie leki, a córka nie może pomóc. Myślisz, że powinnam iść do ośrodka pomocy społecznej? Pani Jankowska nalała herbatę do porcelanowych filiżanek. Wiesz co, Teresa? Ja tam już byłam. Po śmierci Władka zostałam bez niczego. Wstyd mi było, ale potrzebowałam pomocy z opłatami za mieszkanie. I jak było? Na początku straszne. Kolejki, formularze, pytania o wszystko. Ale pracowniczka, pani Kowalczyk, była bardzo miła. Pomogła mi wypełnić wnioski i dostałam dodatek mieszkaniowy. To niedużo, ale pomaga. Teresa słuchała uważnie. Może pójdziesz ze mną? Oczywiście.
Jutro rano możemy iść razem. Autobus jedzie z rogu naszej ulicy. Tego popołudnia pan Nowak zapukał do drzwi Teresy z reklamówką zakupów. Pani Tereso, kupiłem za dużo rzeczy. Może weźmie pani trochę herbaty, chleba i sera? Nie chciałbym, żeby się zmarnowało. Teresa wiedziała, że to była delikatna wymówka, ale przyjęła pomoc z wdzięcznością. Panie Nowak, jest pan bardzo dobry. Czy może wpanie na herbatę? Obiecałam panu. Siedzieli przy kuchennym stole, pijąc herbatę i jedząc ciastka, które pan Nowak przypadkowo kupił za dużo. Wie pan, powiedziała Teresa, jutro idę z panią Jankowską do ośrodka pomocy społecznej. Pierwszy raz w życiu. To dobrze. Nie ma się czego wstydzić. Ja sam korzystałem z pomocy, gdy zostałem bez pracy przed 3 laty. Ludzkie jest to, że czasem potrzebujemy wsparcia. Opowie mi pan? Pan Nowak westchnął. Zostałem zwolniony z poprzedniej pracy. Miałem 48 lat, za stary na nową pracę, za młody na emeryturę. Żona mnie zostawiła, mówiąc, że nie może mieszkać z nieudacznikiem. Przez pół roku żyłem z zasiłku, a potem z pomocy społecznej. Było ciężko, ale ludzie tam naprawdę chcą pomóc. Jak pan sobie poradził? Znalazłem pracę w obecnej fabryce przez Urząd Pracy. Pensja nie jest wielka, ale wystarcza. A co najważniejsze, nauczyłem się, że proszenie o pomoc to nie wstyd, to mądrość. Następnego ranka Teresa i pani Jankowska pojechały autobusem do centrum miasta, gdzie mieścił się ośrodek pomocy społecznej. Budynek był szary i ponury, a w środku pachniało środkami dezynfekującymi i papierosami. W poczekalni siedziało kilkanaście osób. Młode matki z dziećmi, starsi ludzie, mężczyźni w średnim wieku. Teresa czuła się nieswojo, ale pani Jankowska trzymała ją za rękę. Pani Teresa Kowalska? Zawołała pracownica socjalna, kobieta około 40 lat o przyjaznej twarzy. Dzień dobry, jestem Małgorzata Kowalczyk. Rozumiem, że potrzebuje pani pomocy z kosztami leków? W gabinecie Teresa opowiedziała swoją sytuację. Pani Kowalczyk słuchała uważnie, robiąc notatki. Pani emerytura to 1100-200 zł, koszty mieszkania około 800 zł, leki 150 zł miesięcznie. Zostaje pani 250 zł na jedzenie i inne wydatki. To zdecydowanie za mało. Czy mogę liczyć na jakąś pomoc? Oczywiście. Może pani dostać dodatek celowy na leki, to około 100 zł miesięcznie. Poza tym zapisuję panią na listę do banku żywności. Co tydzień może pani odbierać paczkę żywnościową. Jest też program Ciepły Posiłek dla seniorów. Teresa nie mogła uwierzyć. To wszystko dla mnie? Pani Teresa, przepracowała pani 40 lat, płaciła podatki, wychowała córkę. Ma pani pełne prawo do wsparcia społecznego. Po wyjściu z ośrodka Teresa i pani Jankowska poszły na kawę do małej kawiarni w centrum. Po raz pierwszy od tygodni Teresa czuła się spokojnie. Widzisz, Teresa? Nie było tak źle.
Nie, wcale. Ta pani Kowalczyk była bardzo miła. Czuję się jakoś lżej. Wieczorem Teresa zadzwoniła do Magdy, żeby podzielić się dobrymi wiadomościami. To wspaniale, mamo. Cieszę się, że znalazłaś pomoc. Może teraz będziesz mogła się nie martwić o pieniądze. Tak, córeczko. A jak u was? Klaus znalazł już pracę? Jeszcze nie, ale ma kilka rozmów w tym tygodniu. Słuchaj, mamo, muszę kończyć. Ania ma jutro przedstawienie w szkole, a ja muszę jej przygotować kostium. Po rozmowie Teresa nie czuła już żalu. Zrozumiała, że Magda ma swoje życie, swoje problemy, a ona ma swoje i może o siebie zadbać, nawet jeśli nie w sposób, jakiego się spodziewała. Następnego dnia pan Nowak znowu zapukał do jej drzwi. Pani Tereso, jak poszło wczoraj w ośrodku? Bardzo dobrze. Dostanę pomoc z lekami i jedzeniem. To wspaniale. Wie pani co? Myślałem, że może moglibyśmy czasem razem gotować. Ja nie umiem za dobrze, a pani na pewno ma doświadczenie. Moglibyśmy dzielić się kosztami i jedzeniem. Teresa uśmiechnęła się. To świetny pomysł. A może zaprosilibyśmy też panią Jankowską? Ona też mieszka sama. Doskonale. Moglibyśmy robić to co tydzień. W niedzielę, gdy nie ma pracy. W niedzielę Teresa, pan Nowak i pani Jankowska spotkali się w mieszkaniu Teresy. Ugotowali razem bigos, schabowe i sernik. Dom wypełnił się śmiechem i przyjemnymi rozmowami. Wiecie co? Powiedziała Teresa, nakładając sernik. Dawno nie czułam się tak dobrze. Przez lata myślałam, że muszę radzić sobie sama. Wszyscy czasem tak myślimy, odpowiedział pan Nowak. Ale życie jest łatwiejsze, gdy ma się przyjaciół. Pani Jankowska kiwnęła głową. Gdy mój Władek żył, myślałam, że nie potrzebuję nikogo innego. Po jego śmierci czułam się strasznie samotna. Teraz widzę, że można budować nową rodzinę z przyjaciół. Teresa spojrzała na swoich sąsiadów, ludzi, których znała z widzenia przez lata, a teraz stali się jej wsparciem. Pomyślała o Magdzie, daleko w Berlinie, zmagającej się ze swoimi problemami. Wieczorem napisała do córki SMS. Córeczko, wszystko u mnie dobrze. Znalazłam pomoc i dobrych przyjaciół. Nie martw się o mnie. Skoncentruj się na swojej rodzinie. Kocham cię. Odpowiedź przyszła szybko. Dziękuję, mamo. Też cię kocham. Cieszę się, że masz się dobrze. Teresa spojrzała przez okno na zasneżoną ulicę Miodową. Światła w oknach sąsiednich mieszkań wydawały się teraz cieplejsze, bardziej przyjazne. Nie była już sama. 3 miesiące później Teresa siedziała w swojej kuchni, przygotowując zakupy na niedzielny obiad z sąsiadami. Na stole leżały listy produktów, które każdy miał kupić i harmonogram gotowania, jaki razem opracowali. Te niedzielne spotkania stały się najważniejszym punktem tygodnia dla wszystkich trojga. Jej zdrowie znacznie się poprawiło dzięki regularnym lekom, które teraz mogła sobie pozwolić dzięki dodatku celowemu. Paczki żywnościowe z banku żywności pomagały jej oszczędzać na jedzeniu, a ciepłe posiłki dla seniorów w lokalnym ośrodku kultury dawały jej możliwość wyjścia z domu i spotkania z innymi ludźmi. Telefon zadzwonił. To była Magda. Cześć, mamo.
Mam dobre wiadomości. Klaus znalazł nową pracę. Pensja jest nawet lepsza niż poprzednio. To wspaniale, córeczko. Bardzo się cieszę. Słuchaj, mamo, teraz gdy sytuacja się unormowała, mogę ci znowu pomagać finansowo. Przesłać może 100 euro na miesiąc? Teresa zastanowiła się przez chwilę. Jej sytuacja rzeczywiście była teraz stabilna dzięki pomocy społecznej i wsparciu sąsiadów. Córeczko, to bardzo miłe z twojej strony, ale może lepiej te pieniądze przeznaczyć na dzieci? Ja sobie teraz radzę. Jesteś pewna, mamo? Tak, jestem pewna. Wiesz co? Może czasem wyślij dzieciom jakiś prezent i napisz, że to od babci. To będzie dla mnie większa radość niż pieniądze. I po rozmowie Teresa poczuła dziwne uczucie spokoju. Po raz pierwszy od lat nie czuła się zależna od córki. Nie czuła też żalu czy urazy. Zrozumiała, że Magda musi budować swoje życie, a ona swoje. Około południa zapukał pan Nowak z torbami zakupów. Dzień dobry, pani Tereso. Przyniosłem wszystko z listy, a dodatkowo kupiłem ciasto w piekarni. Pani Stanek powiedziała, że to jej specjalność. Sernik z rodzynkami. Pan Nowak bardzo się zmienił w te miesiące. Był bardziej otwarty, częściej się uśmiechał. Jego mieszkanie, które wcześniej było ponure i zaniedbane, teraz było czyste i przytulne. Teresa pomagała mu czasem w sprzątaniu, a on jej w drobnych naprawach. Wie pan, panie Jerzym, Teresa zaczęła używać jego imienia kilka tygodni temu. Myślałam o czymś. Co by pan powiedział na wspólne wyjście do kina w przyszłym tygodniu? Pan Nowak uśmiechnął się szeroko. To świetny pomysł. Dawno nie byłem w kinie. A może zaprosilibyśmy też Danutę? Chwilę później przyszła pani Jankowska z własnym wkładem, domowym chlebem i sałatką z czerwonej kapusty. Dziewczynki, macie ochotę na małą plotkę? Powiedziała z błyskiem w oku. Pani Kowalska z czwartego piętra ma nowego znajomego. Widziałam, jak razem wychodzili w piątek wieczorem. Wszystko troje wybuchnęli śmiechem. Te małe plotki i radości z życia sąsiadów stały się częścią ich niedzielnych rytuałów. Podczas gotowania Teresa opowiedziała o rozmowie z Magdą. Podoba mi się, że odmawiasz pieniędzy od córki, powiedziała pani Jankowska, mieszając bigos. To oznacza, że jesteś niezależna. Na początku myślałam, że to straszne, że muszę prosić o pomoc państwo zamiast córkę, przyznała Teresa. Ale teraz widzę, że to lepsze. Pomoc społeczna to moje prawo, a nie łaska. Pan Nowak kiwnął głową. Ja myślałem podobnie. Gdy żona odeszła, czułem się jak nieudacznik. Teraz wiem, że życie ma wzloty i upadki, a mądrość polega na tym, żeby umieć prosić o pomoc, gdy jej potrzebujesz. Po obiedzie siedzieli przy stole, pijąc kawę i planując kolejny tydzień. Pan Nowak miał zawieźć Teresę na wizytę kontrolną u kardiologa w środę. Pani Jankowska planowała wspólne wyjście na targ w sobotę, gdzie można było kupić tanie warzywa i owoce. Wiecie co? Powiedziała Teresa. Chciałabym coś dla was zrobić. Myślałam, żeby zaprosić na kolację panią Kowalczyk z ośrodka pomocy społecznej. Była dla mnie taka miła, a dowiedziałam się, że mieszka sama z córką. To wspaniały pomysł, zawołała pani Jankowska.
Możemy przygotować wielką kolację. Ja zrobię pierogi, ty bigos, a Jerzy może kupić tort. Ale czy ona przyjdzie? Zapytał pan Nowak. Zadzwonię i zapytam. Najwyżej odmówi. Gdy tamci dwoje wyszli, Teresa posprzątała mieszkanie i usiadła przy oknie z filiżanką herbaty. Na ulicy bawiły się dzieci, budując bałwana z ostatniego śniegu. Starsi ludzie wychodzili na wieczorne spacery. Życie toczyło się normalnie, spokojnie. Pomyślała o tym, jak bardzo zmieniło się jej życie w ciągu kilku miesięcy. Od samotności i desperacji do poczucia przynależności i bezpieczeństwa. Nie dzięki wielkiej pomocy finansowej od córki, ale dzięki małym gestom dobroci od sąsiadów i profesjonalnemu wsparciu od państwa. Zadzwoniła do pani Kowalczyk z Ośrodka Pomocy Społecznej. Dzień dobry, tu Teresa Kowalska. Chciałam zapytać, czy miałaby pani ochotę przyjść do nas na kolację w przyszłą niedzielę? Z moimi sąsiadami robimy wspólne posiłki i pomyślałam, pani Tereso, to bardzo miłe zaproszenie. Chętnie przyjdę. Czy mogę coś przynieść? Może jakiś deser? A może przyjdzie pani z córką? Z córką? To wspaniale. Kasia będzie zachwycona. Ma 11 lat i uwielbia poznawać nowych ludzi. Po rozmowie Teresa poczuła ciepło w sercu. Za tydzień jej mieszkanie znowu będzie pełne ludzi, śmiechu i dobrych rozmów. Wieczorem napisała do Magdy długi SMS. Córeczko, wszystko u mnie bardzo dobrze. Mam wspaniałych przyjaciół sąsiadów, dobre wsparcie medyczne i społeczne. Czuję się potrzebna i szczęśliwa. Nie martw się o mnie. Kup dzieciom coś ładnego od babci i napisz im, że je kocham. Trzymaj się ciepło. Mama. Odpowiedź przyszła szybko. Mamo, tak się cieszę. Brzmi, jakbyś kwitła. Ania i Tomek proszą, kiedy babcia przyjedzie w odwiedziny. Może latem. Teresa uśmiechnęła się. Może rzeczywiście, gdy pogoda będzie lepsza, a jej sytuacja stabilna, mogłaby odwiedzić wnuki. Ale już nie jako potrzebująca babcia, lecz jako niezależna kobieta, która ma swoje życie i swoich przyjaciół. Spojrzała przez okno na kamienicę po drugiej stronie ulicy. W jednym z okien starszy mężczyzna siedział sam przy stole. Teresa pomyślała, że może powinna go poznać. Może też potrzebuje przyjaciół. Jutro porozmawia o tym z panem Nowakiem i panią Jankowską. Może można rozszerzyć ich małą wspólnotę o kolejną osobę. W końcu w budynku mieszkało wielu samotnych ludzi, którzy mogliby skorzystać z towarzystwa. Teresa ugasiła światło i poszła spać. Po raz pierwszy od miesięcy zasnęła szybko, bez zmartwień o jutrzejszy dzień. Wiedziała, że jutro znowu spotka się z przyjaciółmi, że ma gdzie szukać pomocy, gdy jej potrzebuje i że nie jest sama. Ten jednorazowy banknot 10 euro, który leżał kiedyś na jej stole jako symbol niezawodnej pomocy córki, dalej leżał w szufladzie. Ale teraz był tylko pamiątką przeszłości. Teresa nauczyła się, że prawdziwe bezpieczeństwo nie pochodzi z pojedynczych gestów lub obietnic, ale z sieci wzajemnego wsparcia, przyjaźni i systemów społecznych, które pomagają ludziom w trudnych chwilach. Za oknem pierwszy wiosenny deszcz mył resztki śniegu z ulic Krakowa, Przygotowując miasto na nowy sezon. Tak jak Teresa przygotowywała się na nowy rozdział swojego życia. Bardziej pewny, bogatszy w przyjaźnie i pełen nadziei na przyszłość.